Cześć! Zgodnie z obietnicą za chwilę przeczytam jeden rozdział mojej pierwszej książki, Ale Piękna Polska. Jest to zbiór opowieści niezwykłych o miejscach, nietuzinkowych ludziach i ich historiach. Jest to książka o pięknie i różnorodności Polski. I trudno mi jest określić gatunek literacki. Trochę do reportażu, trochę eseistyki, no i możesz potraktować tę książkę jako przewodnik. Mam nadzieję, że moje opowieści zainspirują Cię do wyruszenia na szlak, a także zejścia z utartych ścieżek i spojrzenia w głąb, wstecz i zwrócisz uwagę na detale, które są omijane. Książkę wydaję dzięki Wam, bo to Wasze wsparcie dobrym słowem, poleceniem, udostępnieniem i oczywiście Wasze wpłaty na zrzutkę pozwolą mi sfinansować druk. Pięknie Wam za to dziękuję. Jestem Wam tym bardziej wdzięczna, bo to moja pierwsza książka i przecież sami nie wiecie, czy jej czytanie sprawi Wam radość. Dlatego dzisiaj przeczytam Wam jeden z rozdziałów. Tę książkę wydajemy wspólnie, więc przeczytam rozdział, który wybraliście podczas głosowania na Facebooku. I w tym głosowaniu wygrała Nieszawa. I do napisania tej opowieści zainspirowała mnie pani Krystyna Wasilkowska-Frelichowska, którą serdecznie pozdrawiam. Pani Krystyna napisała wiele książek o Nieszawie, Nieszawianach i dziejących się w Nieszawie. Miałam też ogromną przyjemność kilka razy się z nią spotkać. Tematem jednej z naszych rozmów był Ferdynand Ossendowski i skarb Krwawego Barona. Pani Krystyna kilka dni temu wydała swoją kolejną książkę, Szeptanki. Informacje o spotkaniach autorskich znajdziecie na jej fanpage'u I Love Nieszawa and Kujawy. Link umieszczę w komentarzu. To tyle tytułem wstępu i zaczynamy czytać. No tak, znajdźmy tę opowieść. Mam. Nieszawa. Skarb Krwawego Barona. Skarb Krwawego Barona wycenia się na około 20 milionów dolarów. Prowadzi do niego wiele tropów, jeden z nich przez Nieszawę. Nieszawa, lata 30. ubiegłego wieku. Ferdynand Ossendowski wraz z żoną Zofią wraca z rautu księdza Wacława Kneblewskiego. Są w szampańskich nastrojach. Spotkania gromadziły bowiem śmietankę towarzyską II Rzeczpospolitej. Czas mijał tam na intelektualnych rozmowach, które w miarę opróżniania kolejnych butelek wina przeradzały się w błyskotliwe żarty. Tak bawiły się elity na wakacjach, bo w sielskich krajobrazach okolic Nieszawy natchnienie przychodziło samo. Nic dziwnego, że lubili tu przyjeżdżać znani i lubiani przed wojną malarze, pisarze, poeci. Osendowcy wciąż rozbawieni otwierają drzwi swego domu zwanego Osendówką i od razu trzeźwieją.
Oto na fotelu leży martwy ich ukochany pies, biurko zaś i szafa z dokumentami są rozbite. Nagle ciszę przerywa łomot. Jakiś mężczyzna przebiega przez pokój, kierując się wprost na balkon, a stamtąd wyskakuje na ulicę. Czego szukał? Plotki mówią, że testamentu, w którym ponoć miało być zapisane miejsce ukrycia skarbu krwawego barona. Epizod rewolucyjny. Ferdynand Ossendowski był jedną z najbarwniejszych postaci dwudziestolecia międzywojennego. Awanturnik, podróżnik i pisarz w chwili wybuchu rewolucji październikowej przebywał w Petersburgu. Miał już na koncie wyrok śmierci i kilka grzywien za działalność rewolucyjną. W 1918 roku wyjechał na Syberię, gdzie z kolei zaangażował się w działalność kontrrewolucyjną. Aktywnie wspierał admirała Kołczaka, podjął się też pracy w wywiadzie. Kiedy grunt zaczął mu się palić pod nogami, uciekł do Mongolii. Tam w Urdze, czyli dzisiejszym Ulan Bator, poznał pułkownika Romana von Ungern-Sternberg, zwanego Krwawym Baronem, mówi pani Wasilkowska-Frelichowska, autorka książek o dawnej Nieszawie. To właśnie w jednej z nich, zatytułowanej Wysokie Progi, natknęłam się na tę opowieść. Otóż Ungernowi zamarzyło się stworzenie chanatu mongolskiego ze sobą w roli chana. Sytuacja polityczna sprzyjała jego planom. Najsilniejszy gracz w regionie, czyli Rosja, był rozdarty wojną domową i rewolucją. Mongolią władał marionetkowy chan. Ungern postanowił zatem działać. Ponoć zgromadził niewyobrażalny skarb składający się z kosztowności zrabowanych z mongolskich klasztorów. Skarb miał sfinansować jego kampanię. Niestety, zanim Ungern zdążył go spożytkować, zginął i zabrał cenną tajemnicę do grobu. Wielu jednak chce wierzyć, że przed śmiercią powierzył swój sekret Ossendowskiemu. Panowie bardzo się zaprzyjaźnili. Wylewny Ungern mógł więc przekazać mu informację na temat miejsca ukrycia swojego skarbu. Czy tak zrobił? Czy ta informacja znajdowała się wśród notatek w archiwum pisarza? Czy je skradziono? A jeśli nie, to co w takim razie zginęło? Obywatel rzuca papierami. W okresie dwudziestolecia wojennego każde miasto chciałoby mieć w swoich szeregach obywateli Ferdynanda Ossendowskiego. Jego książki rozchodziły się jak świeże bułeczki. Zwierzęta, ludzie, bogowie, w której opisuje swoją przeprawę z Syberii przez Mongolię i Tybet do Chin, przetłumaczono na 19 języków i trafiła na listy światowych bestsellerów. Kolejne dzieło, Lenin, wywołało międzynarodowy skandal. Ossendowski odarł postać wodza rewolucji ze wszelkiego patosu, tym samym wbijając nóż w serce komunistom. NKWD nigdy mu tej publikacji nie wybaczyło. W sumie Ossendowski napisał ponad 90 książek, które sprzedały się w nakładzie 80 milionów egzemplarzy. Z takim wynikiem przez pewien czas należał do pierwszej piątki najpoczytniejszych pisarzy na świecie. Nic dziwnego, że Nieszawa nadała mu godność honorowego obywatela miasta. Niedługo jednak mogła się chwalić takim sławnym mieszkańcem.
Bezpośrednio po włamaniu Ossendowski udaje się do ratusza i żąda od Rady Miasta, by pomogła schwytać sprawcę. Dysponował pewnymi poszlakami i ma konkretne podejrzenia odnośnie do sprawców. Jednak urzędnicy nabierają wody w usta. Widząc to, pisarz zrzeka się honorowego obywatelstwa. Wyjeżdża z Nieszawy i nigdy do niej nie wraca. Życie toczy się dalej. Wciąż jednak przyjeżdżają tu elitarni letnicy w poszukiwaniu natchnienia i oddechu w nadwiślańskich krajobrazach Nieszawy. Za Ossendówką stał domek klucznicy, wystarczyło zapukać i poprosić o klucze. Ochoczo korzysta z tej możliwości Kornel Makuszyński. Tu napisał słynną książeczkę Awantury i wybryki małej małpki Fiki-Miki, której bohaterką jest małpka Zofii Ossendowskiej. Tak, to nie było fikcyjne zwierzątko. Wypoczywają tu również malarz Zdzisław Eichler i rodzina Baciarellich. W ten sposób, nawet bez gospodarza, Ossendówka wciąż tętni życiem, tak jak cała Nieszawa. To było potężne miasto, tłumaczy Krystyna Wasilkowska-Frelichowska. Wszystko za sprawą rzeki oraz komory celnej, bo komora celna to nie tylko cło. Tu stały spichlerze, gdzie początkowo przechowywano zboże, a później, kiedy zmieniła się koniunktura, sól. Tu z całej Polski przyjeżdżali kupcy po magazynowany towar. Przez miasto przewijały się tysiące ludzi. Doskonale prosperowały hotele, restauracje, działała szkoła średnia, wcześniej zaś seminarium nauczycielskie, szkoła ogrodnicza i kupiecka. Taki właśnie obraz miałam przed oczami, kiedy czytałam książki pani Krystyny. Jadąc tu spodziewałam się zobaczyć metropolię, a zastałam wyludnione miasteczko, gdzie w oknach opuszczonych domów wiszą wyblakłe banery z napisem sprzedam. Koniec świetności Nieszawy nastąpił wraz z zamknięciem komory celnej w 1932 roku. Od tamtej chwili miasto stopniowo się wyludnia, a budynki popadają w ruinę. Pozostały wspomnienia. Cisza szczególnie bije po zmysłach na wielkim, pustym rynku. Z otaczających go kamienic sypie się tynk. Degradacja budynków spowodowana jest nie tylko upływem czasu, lecz także solą, która wniknęła w mury. Dlatego trudno dziś doszukać się śladów spichlerzy. Rozsypały się, a pył uniósł wiatr. Budynki po komorze celnej, w których jeszcze 10 lat temu mieściło się liceum, dziś są zdewastowanym pustostanem bez okien. Na szczęście wciąż dobrze się trzyma Ossendówka, choć też nie przypomina siebie sprzed wojny. A co się działo z Ossendowskim? Historyczna przeplatanka. Czytając życiorys Ossendowskiego zastanawiałam się, czy kiedyś nie spotkał się z moją rodziną. Rachunek prawdopodobieństwa mówi, że przy tak wielu wspólnych szczegółach życiorysów musiało to się wydarzyć. Do 1918 roku pisarz przebywał w Petersburgu, tak jak moi przodkowie. I z całą pewnością należał do parafii świętej Katarzyny, bo to wokół niej skupiali się Polacy. Tak jak moi krewni, w 1918 roku uciekł na Syberię i przez kilka lat mieszkał w Omsku. Moja rodzina również zatrzymała się w Omsku, zanim wyjechała do Iszymu.
Do Polski wróciła w 1922 roku, tak jak Ossendowski. Z czasów spędzonych w Rosji babcia do końca życia pamiętała smak krówek z Milanówka. Mój pradziadek sprzedawał je w swoich sklepach na Newskim Prospekcie i Siennej. Przyjaźnił się z właścicielką fabryki i być może znał również jej dyrektora. Czy to w jego willi w Żółwinie Ossendowski spędził ostatnie miesiące swojego życia? Zapewne znowu czuł na plecach znajomy oddech Armii Czerwonej i NKWD. Wiedział jednak, że nie musi się ich obawiać. Pamiętał bowiem przepowiednię mongolskiego szamana, którego odwiedził wraz z krwawym baronem. Ungernowi przepowiedział, że zginie za 136 dni i ta przepowiednia sprawdziła się co do minuty. Ossendowskiemu śmierć miała przyjść wraz z członkiem rodziny Ungerna. W początku stycznia 1945 roku do drzwi willi zapukał oficer Wehrmachtu i przedstawił się jako SS Sonderführer Dellert, kuzyn Ungerna. Podwójna śmierć. Trudno jest ustalić, o czym rozmawiali mężczyźni, czy poruszali temat miejsca ukrycia skarbu krwawego barona, czy mężczyzna rzeczywiście był tym, za kogo się podał. Faktem jest, że po jego wyjściu Ossendowski zachorował na coś, co przypominało krwawą dysenterię połączoną z zawałem serca i po kilku dniach zmarł, mówi Krystyna Wasilkowska-Frelichowska. Pisarzowi nie dane było jednak zaznać spokoju nawet po śmierci. Wkrótce do Żółwina wkroczyli Rosjanie. Od razu został wydany rozkaz, by przekopać jego grób. NKWD chciało się upewnić, że pochowane ciało za życia było autorem kompromitującej wodza rewolucji książki. Ostatecznie jego tożsamość została potwierdzona na podstawie uzębienia przez sprowadzonego na miejsce dentystę. A skarb? Ossendowski był wyjątkowo tajemniczą osobą, wspomina Krystyna Wasilkowska-Frelichowska. W jego życiorysie są luki i bardzo dużo niewiadomych. Być może rzeczywiście w Ossendówce przechowywał informacje na temat skarbu krwawego barona. Dla Krystyny Wasilkowskiej-Frelichowskiej już sama historia stanowi skarb, o którym wspomina w swojej książce Wysokie Progi. Skarbem jest też Nieszawa, jej mieszkańcy i ich wspomnienia. Uff! Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie to było stresujące. Łatwiej się pisze książkę, niż ją czyta. Mam nadzieję, że wciągnęła Was ta opowieść i sięgniecie po więcej. Czyli po moją książkę. Ja nazywam się Dorota Bronikowska. Jestem kobietą, która żadnej pracy się nie boi. Między innymi jestem dziennikarką, włóczykijem i autorką bloga alepięknyświat.pl. To jest moja pierwsza książka i ci, którzy mnie nie znają, muszą wierzyć na słowo, że przez ostatnie 2 lata zrobiłam naprawdę wszystko, absolutnie wszystko, żeby jej nie wydać.
I żeby opóźnić jej wydanie. Co jakiś czas mój mąż podnosił mi ciśnienie, pytając nieśmiało, na jakim etapie jesteśmy. A ja wymyślałam, <clears throat> przepraszam, a ja wymyślałam niesamowite wymówki, które same w sobie stanowią kanwę na oddzielną opowieść. Z czasem już nie tak nieśmiało, parafrazując Jacka Walkiewicza, powiedział: napisz w końcu tę książkę, bo nigdy nie będziesz wiedziała, jak to jest być pisarką. To napisałam. No i zaczęła się jazda bez trzymanki. Skład, okładka, jedna, druga, trzecia, kolejne redakcje, korekty, znowu skład, znowu grafika, no i w pewnym momencie doszła jeszcze promocja. I te wszystkie emocje, euforia, zniechęcenie, nadzieja, zwątpienie, a następnie wdzięczność. Pomimo dużego stresu, tworzenie czegoś od białej kartki to najpiękniejsza rzecz na świecie. Szczególnie jeśli ma się wokół siebie tylu fantastycznych ludzi jak wy. Jest to nowa podróż, która nie wiem, dokąd mnie zaprowadzi, ale na tym właśnie polega piękno podróży. Mam nadzieję, że lektura mojej książki Ale Piękna Polska będzie dla Was tak samo ekscytująca, jak dla mnie jej tworzenie. Zapraszam Was do czytania i do podróżowania. Do zobaczenia.